Cześć, z tej strony Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o źródłach węglowodanów, o tym, jakie węglowodany jeść, w jakich porach je jeść, jakie są źródła węglowodanów, które my wybieramy w naszym odżywianiu. Ale zanim do tego przejdziemy, chcieliśmy ogłosić wyniki konkursu, który ogłosiliśmy 2 czy 3 odcinki temu, w którym mieliście podsuwać nam najfajniejsze pomysły na to, na nagranie. O, na nagranie.
I chcielibyśmy bardzo, bardzo serdecznie podziękować za tak wielką ilość tych propozycji, tych komentarzy. Naprawdę było tego mnóstwo.
Było tysiąc ponad. Słuchajcie, dziękujemy Wam, że kazaliście nam czytać ponad 1500 komentarzy.
Tak. <laughs> Nie było to...
A niektóre były zabawne, nie?
Tak, było mega, mega dużo fajnych pomysłów, propozycji, naprawdę, naprawdę. Jesteśmy z Was ogromnie dumni. No i co? Mamy 5 zwycięzców.
Dokładnie. Propozycja pierwsza. Michał Romaszewski. Opowiedzcie o swoim pierwszym dniu na siłowni, czy poszliście z kimś, czy sami, czy bardzo się stresowaliście, czy Wam się spodobało od razu, czy mieliście obawy i zaczynaliście ćwiczyć w domu.
Fajna propozycja.
Fajny pomysł, no.
Na pewno o tym kiedyś powiemy.
Dobra, twoje.
No. Druga propozycja od Damiana Mackiewicza. Film z kuchni. Proste, szybkie przepisy na pełnowartościowe dania. 5 alternatywnych dań od Kacpra i 5 od Szymona. Pozdrawiam. My również.
U mnie to będzie bardziej 5 od Oli, bo ona zajmuje się <laughs> diety, ale pomysły ma fantastyczne. Challenge. Opowiedzcie... A, Krzysztof Malec. Opowiedzcie o mitach na siłowni, w które wierzyliście, najgłupsze ćwiczenia, które wykonywaliście, nie wiedząc, że nie mają one sensu. Powiem ci, tego będzie... Jest trochę, nie?
Bardzo dużo. Bardzo, bardzo, bardzo dużo.
A człowiek się musi tyle nauczyć, nie?
Boże, to jest masakra. No ale oglądając, co się dzieje na niektórych polskich siłowniach, naprawdę można tych najgłupszych ćwiczeń bardzo dużo zauważyć, więc fajnie o tym będzie nagrać jakiś filmik. <laughs>
Prosiliśmy też o absurdalne pomysły. To jest absurdalny pomysł.
Tak. Nick Czyste Serce. No nie wiem, czy takie czyste, patrząc po propozycji.
Co wymyślił?
Challenge, dwukropek, trening po 5 piwach. <laughs> Ja piwa nie piję, więc będzie to moje pierwsze od, nie wiem, paru lat, ale nie, to tego chyba nie zrobimy.
Ja też nie. Także nagradzamy za absurdalną propozycję, ale to nie, to się nie robi, nie.
Tak. Na pewno nie po 5, bo ja po połowie byłbym pewnie już martwy, więc nie, 5 to za dużo zdecydowanie.
Nie. Okej. Słuchajcie, nie pijcie przed treningiem.
Nie, nie ma takiej opcji.
I ostatnie. Przemysław Plichta. Fajnie byłoby zobaczyć, jak Szymon prowadzi konsultacje ze swoimi podopiecznymi. Zróbcie wspólnie trening nóg, taki hardkorowy, żeby Kacper i Szymon nie mogli zawiązać sobie butów po treningu. Zrobimy.
Oczywiście, że zrobimy.
No oczywiście. Także zwycięzcy, bardzo proszę, kontaktujcie się z nami przez mojego Facebooka, Fizjofitness Szymon Moszny, i tam już ustalimy sobie, gdzie Wam wysłać nagrody.
A będą to nie byle jakie nagrody. Fajne, też bym chciał.
W sam raz pod choinkę, nie? Jak się odezwiecie szybko.
Ta, o, właśnie.
Węglowodany.
Węglowodany.
Tak. Węglowodany to jest niesamowicie niedoceniana Niedoceniany makroskładnik, który należy spożywać. I teraz niezależnie od tego, czy budujecie masę mięśniową, czy robicie redukcję, czy budujecie wytrzymałość, to odpowiednia podaż węglowodanów jest niezwykle ważna. Przede wszystkim do prawidłowej regeneracji. Bo macie dwa takie podstawowe źródła energii w czasie wysiłku. Pierwsze to są cukry, a drugie to są tłuszcze. I teraz jeśli ćwiczycie na przykład w siłowni, biegacie, pływacie, chodzicie po górach, to bardzo mocno korzystacie właśnie z cukrów jako źródła energii. I w ciele człowieka cukry gromadzą się w dwóch miejscach. Pierwsza to jest wątroba. I w wątrobie jest zgromadzone około 60 gramów cukrów, ale glikogen wątrobowy, bo glikogen to jest postać cukru, w jakiej ciało magazynuje węglowodany. Glikogen wątrobowy służy raczej do odbudowy ilości cukru w mózgu. Teraz drugim źródłem, drugim magazynem, przepraszam, dla glikogenu są mięśnie. I teraz w normalnych warunkach ciało gromadzi tam około 600 gramów glikogenu, z którego się korzysta w czasie treningu, przede wszystkim takiego w siłowni. Natomiast jeśli ćwiczycie regularnie, intensywnie i odżywiacie się prawidłowo, to ilość glikogenu może wzrosnąć. Może wzrosnąć nawet do kilograma. I teraz im więcej macie glikogenu, tym jesteście w stanie trenować ciężej i dłużej. I teraz po skończonym wysiłku to jest niezwykle ważne, żeby jak najszybciej uzupełnić zapas glikogenu. Bo pamiętajcie, że to się nie dzieje od razu. To nie jest tak, że skończysz trening, wypijesz sobie jakiś napój z węglami i już masz glikogen uzupełniony. Glikogen się resyntetyzuje przez 24 godziny od treningu. Czyli kończysz o 18 trening i dopiero na drugi dzień o 18 można powiedzieć, że magazyny glikogenu są pełne. Dlatego jest niezwykle ważne, żeby spożyć od 1,1 do 1,5 grama węglowodanów bezpośrednio po treningu w postaci węglowodanych prostych i złożonych, po to, żeby ten glikogen się fantastycznie uzupełnił. I jest to o tyle ważne, że po wysiłku jest wysoce aktywny taki enzym, który się nazywa syntaza glikogenu pierwszego i to jest taki enzym, który sprawia, że glikogen o wiele skuteczniej magazynuje się w mięśniach. To jest o tyle jeszcze istotne, że jeśli będziecie odpowiednio ciężko trenować i spożywać odpowiednie ilości węglowodanów, to po każdym treningu nie dość, że glikogen zostanie uzupełniony, to jego poziom będzie ciutkę wyższy niż przed treningiem. To jest taka forma treningu metabolicznego.
Więc krótko mówiąc, około treningowo należy spożywać jak najwięcej węglowodanów i tutaj fajnie sprawdzają się przede wszystkim diety rotacyjne, których jest dużo, z podziałem na dni treningowe i dni nietreningowe. W dni treningowe tych węglowodanów jest znacznie więcej, bo one są właśnie potrzebne, jeżeli chodzi o energię stricte do wykonania treningu oraz potem do ładowania zapasów tego glikogenu, a w dni nietreningowe jest przewaga tłuszczów, no bo te węglowodany bez jednostki treningowej nie są należycie wykorzystane, więc takie diety rotacyjne, które są wprowadzone też, jeżeli chodzi o procesy metaboliczne, są mega, mega, mega istotne. No i co? Nasze źródła węglowodanów. Jakie stosujesz na co dzień?
Wiesz co, ja uwielbiam normalne jedzenie i powiem Ci, że Ola szykuje dla mnie zawsze fantastyczne jakieś posiłki potreningowe.
Mhm.
Niedługo w ogóle zobaczycie na kanale, jak gotujemy wspólnie i przyrządzamy sobie jedzenie.
Nawet ja nie mogę się doczekać.
No, Ola ma mega naprawdę dużo fajnych pomysłów.
Tak. I pyszne. Przede wszystkim to jedzenie jest pyszne.
Tak, to jest tak.
Pozdrawiamy, ale bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie. Tak.
Bardzo serdecznie. I teraz najczęściej u mnie to jest, ten posiłek potreningowy składa się z kilku źródeł węglowodanów. Aktualnie uwielbiam takie połączenie, że łączę tapiokę z ryżem.
Mhm.
Do tego jest odrobina, no jest zima, więc używam mrożonych malin. No to jest troszeczkę wiórków kokosowych, na przykład wkrojony banan, borówki. A ze względu na to, że posiłek potreningowy powinien zawierać zarówno węgle złożone, jak i odrobinę prostych, to wtedy dorzucamy też troszeczkę żelek, tak żeby tego cukru prostego uzupełnić. I takie kombo, słuchajcie, spożyte po treningu naprawdę fantastycznie uzupełnia mi poziom glikogenu, szczególnie jeśli czuję to dobrze, jeśli trenuję na przykład w ciągu dnia. To wtedy jem taki posiłek i zaraz mogę kontynuować pracę, robić treningi personalne i czuję się naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Mhm. Tak, bez tego posiłku byłoby ciężko, jeżeli chodzi o jakieś maść energetyczną.
No ciężko, ciężko. No. Szczególnie, że to jest tak, że węglowodany są też bardzo istotne przed treningiem, bo jeśli nie zjesz dobrego posiłku przed treningiem, szczególnie budując masę, to przychodzisz na siłownię i po pierwsze nie masz w ogóle siły, a po drugie no, pompa będzie słaba, bo jednak pompa jest warunkowana przede wszystkim ilością glikogenu zmagazynowanego w mięśniach.
Słaba. No co to za trening bez pompy, nie oszukujmy się.
No. I jeśli chodzi o glikogen przed treningiem, ja akurat bardzo lubię taki jeden suplement, nazywa się Glycomase. To jest dokładnie.
Z najlepszej firmy suplementacyjnej na świecie.
I to jest forma węglowodanów złożonych, którą sobie pijecie przed treningiem i ona bardzo szybko uzupełnia poziom glikogenu. Przy czym to jest najlepsze albo przed treningiem, albo gdzieś w ciągu dnia. Z tego względu, że to się wchłania bardzo szybko, ale po treningu w zasadzie nie ma znaczenia, jakie węglowodany spożyjesz.
Kompletnie.
Nie ma znaczenia, czy to będzie suplement, czy to będzie ryż, czy będzie tapioka, czy kasza jaglana, czy no może nie bułka z serem, ale jakby samo źródło po treningu nie ma znaczenia, bo po treningu ciało po prostu chłonie te węglowodany. Więc na przykład suplementy typu Glycomase będą dobre do odbudowywania glikogenu w ciągu dnia, a po treningu najlepiej jest zjeść sobie posiłek, który będzie się składał z kilku różnych źródeł węglowodanów.
Mhm. Jasne. U mnie, jeżeli chodzi o źródła węglowodanów, szczególnie startując w zawodach sylwetkowych, tak naprawdę wyróżniam dwa okresy. Okresy, gdzie jestem podczas intensywnej redukcji. Wtedy wybieram takie źródła węglowodanów, które przede wszystkim cieszą moje oko, które zapewniają nam dużą objętość, bo jakby to na redukcji jest ważne.
Czyli?
Wiesz co, Teraz, przygotowując się do zawodów w tym sezonie, stawiałem głównie na bataty i ziemniaki.
Och, bataty są fantastyczne. No.
Duża objętość, fajnie sycą, bardzo mało węglowodanów, nie wiem, około 20 chyba w 100 gramach.
A mało węgli w 100 gramach ziemniaków. Mało, mało jest, no.
No, więc jeżeli mamy paczkę ryżu, to tak naprawdę możemy zjeść za tą paczkę ryżu prawie pół kilograma ziemniaków, co jest naprawdę dużo objętościowo, no i są przede wszystkim smaczne. Bardzo duża ilość warzyw na redukcji.
A czekaj, jak jesteśmy przy tych ziemniakach, dodam jeszcze od siebie, że ziemniaki na przykład mają bardzo wysoki indeks sytości, czyli sprawiają, że po ich zjedzeniu jesteśmy najedzeni przez bardzo długi czas.
Mhm.
Chyba mają ponad 300, z tego co pamiętam, wartość. I faktycznie jest tak, że te ziemniaki były przez wiele lat bardzo niedoceniane, nie? Bo kulturyści zamiast jeść ziemniaki, to poszli ryż, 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 kasza jaglana i tak dalej.
Tak. Tak. Mhm.
Jednak ziemniaki są świetne w okresie redukcji, bo w okresie redukcji jesteśmy ciągle głodni.
Tak.
I teraz jednym z takich czynników, który sprawia, że hamuje się ośrodek głodu w mózgu, jest rozciągnięcie ścian żołądka.
Mhm.
Czyli jeśli zje się duży objętościowy posiłek, żołądek się rozszerza, to pobudza konkretne receptory i idzie informacja do mózgu, że żołądek jest pełny. I wtedy mózg wyłącza ośrodek głodu, włącza ośrodek sytości i już nam się nie chce tak jeść.
Tak, szczególnie kiedy naprawdę tych węglowodanów jest mało w ciągu dnia, więc taki posiłek naprawdę nawet zadowoli nas, poprawi nam humor i tak dalej. Jeżeli tutaj nie ma, nie wiem, małego talerzyka, tylko mamy większy talerz, na którym jest duża ilość danych produktów, naprawdę cieszy oko.
Mhm.
No a jeżeli chodzi o proces budowania masy mięśniowej, to ja tak jak Szymon korzystam z naprawdę bardzo dużej ilości węglowodanów. Jakby ja uważam, że jeżeli mamy tych węglowodanów w diecie, nie wiem, ponad 500, ponad 600, naprawdę można używać no nawet 30% produktów rekreacyjnych, tak jak mówiłeś, żelki, płatki kukurydziane, wszelkiej maści. Ja na przykład stosuję po treningu bardzo podobny posiłek do Ciebie, na słodko, tylko używam kleik ryżowy. On jest mały, jeżeli chodzi o objętość.
Okej.
Dodaję tam oczywiście dużą ilość owoców, dodaję tam płatki kukurydziane, żelki, tak jak Ty, i naprawdę mamy też super posiłek, który przede wszystkim nie zapycha nas, więc powiedzmy za godzinę, dwa możemy spożyć kolejny posiłek. No a to w procesie budowania masy mięśniowej jest ważne, żeby też nie najadać się i nie przejadać, bo jeżeli chodzi o trawienie, to nie ma żadnego sensu, więc jeżeli nie jesteśmy głodni, to żeby nie atakować się tą objętością redukcyjną, bo wtedy wiadomo, możemy sobie na tego pozwolić, bo tych kalorii jest w ciągu dnia mniej.
Mhm. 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 A w ogóle jakbyście na przykład nie mieli pomysłu na to, co jeść po treningu, to wydaliśmy ostatnio z Olą takiego e-booka z posiłkami okołotreningowymi. Jak macie ochotę, to tam znajdziecie sporo przepisów fajnych i fajnych pomysłów. No, a jak nie, to i tak za jakiś czas wspólnie z Olą nagrałem to właśnie odcinek o przygotowywaniu posiłku.
Polecamy jak najbardziej.
To zobaczycie, jak się odżywiamy. My zdrowo.
Także jeśli ten materiał Wam się podobał, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby być powiadomionym o nowych filmach. A jeśli są jakieś tematy, które chcielibyście, żebyśmy z Kacprem dla Was omówili, czy to są treningowe, czy metodologiczne, czy żywieniowe, to piszcie w komentarzach, co to jest, co byście chcieli, żebyśmy dla Was omówili.
A my przyciśniemy trochę firmę Optimum Nutrition, żeby takich konkursów organizowali coraz więcej, bo naprawdę jesteśmy dumni z ilości komentarzy, które się pojawiły pod tym filmem, z propozycjami.
No, niesamowite.
Tak, fajne, fajne.
Przeszło oczekiwania.
Tak, jak najbardziej.
Także do zobaczenia w następnych odcinkach.